Witamy po przerwie. Moim gościem jest nadal Olga Barej, uczestniczka X Factor, Szansy na sukces oraz Bitwy na głosy. Tym razem zapytamy o Twój gust muzyczny. Czego słuchasz? Czy masz jakiegoś idola, za którym przepadasz, którego płyty kupujesz?
Ostatnio słucham Justina Timberlake'a i jego ostatnia płyta jest fantastyczna. Muszę przyznać, że płyta Dawida Podsiadło też jest bardzo fajna. Z takich najnowszych odkryć muzycznych. Ale jeśli chodzi o moje inspiracje muzyczne, to sięgają one nawet Chopina. I tak naprawdę jest bardzo dużo muzyki, która mnie porusza i nie zależy to od jakiegoś gatunku szczególnego. Chociaż bardzo jest mi bliska czarna muza, czyli soul, hip-hop też.
Mhm.
No i takie rockowe ciężkie brzmienia, ale to dzięki mojemu tacie, bo on we mnie to wpajał od dzieciństwa i jako mała dziewczynka słuchałam Led Zeppelin, Iron Maiden, a potem jako trochę starsza dziewczynka Nirvany, Metalliki i tak naprawdę to mi bardziej chodzi o to, jaka jest energia w muzyce i jak mnie to porusza.
Dowiedzieliśmy się, że planujesz niedługo trasę koncertową ze swoim tatą. I gdzie można was usłyszeć w najbliższym czasie?
Tak, zgadza się, razem z moim tatą będziemy występować. Zaczynamy od Warszawy. Terminy koncertów podam na moim fanpage'u na Facebooku, dlatego że jeszcze teraz są niepotwierdzone. Na pewno jeszcze w czerwcu zagramy w Warszawie, później Wrocław, potem Gniezno. <laughs> Mój tata będzie mi akompaniować na gitarze i będziemy robić akustycznie wszystkie te kawałki, które ostatnio śpiewałam i te, które śpiewałam w programie, i te, które mi się podobają i które mi się jakoś tak dobrze kojarzą. I też te kawałki, które śpiewaliśmy w domu tak naprawdę, jak byłam małym dzieckiem.
O jakich konkretnych kawałkach mówisz? Jakie tytuły będziemy mogli usłyszeć podczas Twoich koncertów?
No nie będę zdradzać repertuaru całego, ale mamy pomysł na to taki, ponieważ no, ciężko jest czasami odtworzyć kawałek jeden do jednego. Na przykład jeżeli śpiewam Aerosmith, to wiadomo, że nawet się nie porwę na to, żeby naśladować Stevena Tylera, dlatego że on jest wyjątkowy, jest jedyny w swoim rodzaju. Więc ja zawsze lubię się bawić kawałkiem, lubię zmieniać formę, lubię zmienić rytm, zaśpiewać to w jakimś tam innym stylu. No i tak też będzie podczas naszych występów.
Rozumiem. Czy w takim razie możesz Czy w takim razie możesz nam teraz zaprezentować jeden ze swoich numerów, które prezentowałaś?
<laughs> Tak spontanicznie.
<laughs> Które prezentowałaś w X Factorze? Tak.
No dobra, mogę spróbować, jest jakiś mikrofon. No. <laughs>
Tak, możesz skorzystać, specjalnie przygotowany dla Ciebie.
Dobra, to powiedzmy, że jest sytuacja taka, że ty grasz na gitarze,
Dobrze.
a ja śpiewam.
<laughs> Możemy to sobie wyobrazić, bo nie mamy gitary, niestety.
Możemy to sobie wyobrazić, bo niestety nie mamy tutaj podkładu. Okej, to tak krótko. There was a time when I was so broken hearted. Love wasn't much of a friend of mine. The tables have turned, 'cause me and them ways have parted. That kind of love was a killing kind. Listen, all I want is someone I can't resist. No, no, I know all I need to know by the way that I got kissed. I was crying when I met you. Now I'm trying to forget you. Your love is sweet misery. I was crying to get you. Now I'm trying to forget you. Do what you do down on me. Oh, oh.
Brawo, naprawdę <laughs> brawo.
Dziękuję.
W takim razie właśnie mieliśmy tutaj próbkę trasy koncertowej i zapraszamy wszystkich oczywiście. A co sądzisz o polskim rynku muzycznym? Czy uważasz, że znajdzie się miejsce dla ciebie?
<laughs> Uważam, że polski rynek muzyczny jest ciężki dla debiutantów i tak jak można zaobserwować, wybijają się niektóre osoby i nam jako uczestnikom programu Talent Show na pewno będzie ciężko. Dlatego najważniejsze to mieć fajną wytwórnię, dobrego menadżera i robić wokół siebie dużo szumu, takiego medialnego, bo wydaje mi się, że my możemy dać najlepsze z siebie, czyli możemy śpiewać, komponować piosenki, pisać muzykę i w tym jesteśmy najlepsi, ale żeby rozwinąć się na polskim rynku, w ogóle na jakimkolwiek rynku muzycznym i się wypromować, bardzo ważne jest, żeby po prostu mieć kogoś, kto się tym zajmie w sposób profesjonalny.
Zgadza się, czyli Można powiedzieć, że laureat właśnie programu muzycznego, czy tak naprawdę ma szansę, realnie patrząc na obecny rynek muzyczny, żeby zaistnieć?
Realnie patrząc, działając samodzielnie, można zaistnieć co najwyżej na YouTubie.
Realnie. Czyli do tego samodzielnie.
Tyle mogę powiedzieć na ten temat. Tak naprawdę no, liczą się kontakty, liczą się znajomości, trzeba jak najwięcej grać, trzeba spotykać nowe osoby, odpowiednich ludzi, pracować z odpowiednimi ludźmi.
Odpowiednich ludzi.
Mam wrażenie, że jest sporo wyspecjalizowanych po prostu w tym kierunku ludzi i oni też chcą to robić jak najlepiej, prawda? Bo to ma być z korzyścią i dla wykonawcy, i dla managementu.
Rozumiem. Co to znaczy odpowiednia osoba według ciebie?
To znaczy osoba, która będzie dokładnie wiedziała do... To jest trudne pytanie, <laughs> dlatego że ja na przykład nie mam menadżera. Cały czas zastanawiam się. Dostałam kilka propozycji i jeszcze nie wybrałam, ale też dopiero nagrywam swój singiel, dopiero pracuję nad teledyskiem, więc to wszystko się będzie działo. Ja jestem naprawdę na początku swojej drogi, takiej jakby kariery.
Czyli teraz, w tym momencie twojej ścieżki, nazwijmy to zawodowej, przyszło zawodowej, jakim jest muzyka, czyli teraz promujesz się sama, tak?
Mhm.
Nie masz menadżera? Promujesz się sama, czy promuje cię tata?
Nie, to bardziej ja promuję mojego tatę. <laughs> Mój tata zupełnie hobbystycznie działa. On przez 20 lat grał w zespole, grali na różnych imprezach, ale to była jego praca numer 2, bo jednak praca numer 1, no nie powiem gdzie pracuje, ale jest to branża techniczna i moi rodzice bardzo chcieli też, żebym ja poszła w ich ślady i dlatego studiowałam ochronę środowiska. Ale wracając do twojego pytania, no bardzo dużo zależy też od mojego wkładu, bo pracuję teraz nad swoją stroną internetową, mam swój fanpage na Facebooku, mam kanał na YouTubie i po prostu to, co mogę zrobić sama, to publikować to wszystko w moim imieniu tam. Ale jeżeli chodzi o trafienie do mediów, o to, żeby na przykład moja piosenka została puszczona w radiu, to myślę, że ja nie mam takiej mocy twórczej i tutaj ktoś mi w tym pomoże.
Czyli teraz jesteś właśnie w stanie wyboru dobrego menadżera. Rozumiem, że dostałaś sporo propozycji, bo słyszeliśmy wszyscy twój głos, czyli masz talent <laughs> po prostu. A jak wygląda twój repertuar? Czy piosenki, teksty do piosenek piszesz sama?
Mhm.
Czy na razie są to tylko i wyłącznie covery?
Nie, nie, absolutnie. Ja staram się teraz robić swoje piosenki, swoją muzykę. Mam zespół w Czechach, z którym nagrałam płytę. Od razu po tym, jak mój udział w programie się skończył, to wyjechałam do Pragi i w ciągu 2 tygodni nagraliśmy fajny materiał na winyl, który będzie, bo to jest muza taka mocno alternatywna, to będzie wydane we Francji i będzie jasna strona i ciemna strona, więc piosenki są takie, są to takie ciemniejsze, jakieś mocniejsze brzmienia i są też takie lżejsze.
Mhm.
I jakby to jest jeden mój projekt, gdzie sama napisałam muzykę i teksty po angielsku. Natomiast jeśli chodzi o singiel i o moje piosenki tutaj, to jak najbardziej chciałabym pisać po polsku. Zresztą no, napisałam parę tekstów już po polsku, bo uważam, że no, chcę trafić do odbiorcy jego własnym, naturalnym językiem.
Teraz na pewno wszyscy się zastanawiamy, dlaczego założyłaś, dlaczego twój zespół istnieje w Czechach?
Tak.
Dlaczego, czy nie było wystarczająco muzyków w Polsce, żebyś z nimi założyła zespół?
Ja bardzo chętnie założę zespół w Polsce, ale zostałam zaproszona do współpracy.
To świetnie, to świetnie. A czy nie zamierzasz w Polsce założyć zespołu?
Zamierzam.
Zamierzasz. <laughs> Dobrze, ujawniamy teraz wszystkie plany Olgi Barej.
To są moje plany. To są moje plany. Na razie mam projekt w Czechach, mam projekt tutaj, solowy. Jeśli chodzi o zespół, to znam ludzi, znam muzyków. Jeżeli będzie to jakby z punktu widzenia trasy koncertowej wymagane, to też z całym zespołem gdzieś tam ruszę. A na razie gram z gitarą, z ojcem, gram z pianistą, występuję też jakby sama, więc na razie w tę stronę.
Czy jest takie sławne nazwisko polskiego wokalisty bądź wokalistki, którego cenisz?
Bardzo cenię Kaję i bardzo cenię Annę Marię Jopek i Marylę Rodowicz też. Więc to są takie trzy moje ikony i właściwie dzięki temu, że poznałam ich piosenki i że zaczęłam śpiewać ich piosenki, też bardzo, bardzo dużo pracowałam nad swoim głosem właśnie na tym repertuarze, bo śpiewanie po polsku tak naprawdę wcale nie jest takie proste. Trzeba się skupić nie tylko na dykcji, intonacji, ale też na interpretacji.
A śpiewanie po angielsku, czy uważasz, że śpiewanie w języku obcym jest łatwiejsze?
Jasne, nawet po rosyjsku.
Jest łatwiejsze?
No jest łatwiejsze.
A znasz jakąś... Czy byłabyś w stanie nam zaśpiewać teraz piosenkę w języku rosyjskim?
No, tak, coś pamiętam z chóru.
To prosimy, prosimy.
Три bracia uchodzili iskać po światu счастье, siestra ich провожала w путь далекий. Три bracia nie боялись niezgody i nienastя, i każdy z nich poszedł swojej drogой. Первый на юг, второй на восток, третий на запад пошел искать удачи. И каждый говорил: путь моя сестра nie płaczет, вернем домой, со счастьем nie inaczej. Coś takiego było kiedyś.
Świetnie. I tą piosenkę śpiewałaś w chórze, tak?
No.
Do którego należałaś już w klasie podstawowej, o ile w piątej klasie podstawowej.
Tak. Piątej. I moja siostra też tam chodziła.
Czyli rodzinny, super.
To było super. Naprawdę to było świetne doświadczenie i takie mobilizujące. Polecam w ogóle wszystkim mamom, żeby swoje dzieciaki wysyłały na chór. Teraz, o ile się orientuję, są nawet przedszkola muzyczne. Jest to bardzo rozwijające też tak socjalnie, bo uczy dyscypliny, uczy ogarnięcia się w grupie innych dzieciaków, odpowiedzialności, punktualności. No, myślę, że bardzo dużą rolę w moim takim wychowaniu społecznym miał dyrygent chóru.
A teraz pytanie troszeczkę z innej beczki, ponieważ nie ukrywam, że przejrzałam portale plotkarskie i czy słyszałaś może plotkę o tym, że dużo ludzi porównuje cię do Anny Dereszowskiej?
<laughs> No, no. Aha. Tak.
Słyszałaś?
Słyszałam rzeczywiście. Co mogę powiedzieć?
Czy jest jakieś podobieństwo według ciebie?
Może malutkie. Takie może trochę jest.
Jest, na pewno jest.
Ja bardzo podziwiam w ogóle panią Anię Dereszowską jako aktorkę. Uważam, że jest piękną kobietą, uważam, że jest super aktorką i bardzo chętnie bym ją poznała, więc pozdrawiam panią Dereszowską. Jeżeli będzie <laughs> okazja, żeby się spotkać i skonfrontować, czy rzeczywiście jesteśmy podobne, to ja bardzo chętnie. <laughs>
Jak planujesz w tym momencie swoją przyszłość? Czy zamierzasz wystąpić jeszcze w jakimś talent show?
O rany. Ja myślę, że tutaj w studio jest pani wróżka i może po prostu po wywiadzie coś wywróżymy razem. <laughs> Ja poproszę jakiegoś tarota. <laughs> No trudno powiedzieć, ja nie chcę zapeszać tak naprawdę. Mam swoje plany. Ja bardzo mocno wierzę w to, że tym razem ta moja gwiazda tak szybko nie zgaśnie.
Że tym razem się uda.
Tak. Wcześniej też tak nie próbowałam mocno, tak naprawdę.
Dobrze. W takim razie my wszyscy życzymy Ci powodzenia, oby Twoje marzenia się spełniły i może niekoniecznie, żebyś wystąpiła w następnym talent show, tylko żebyś rozwijała swoją ścieżkę zawodową i pnęła się do góry.
Dokładnie, bo o to mi chodzi, dlatego że no, jakby...
Życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich widzów. Dziękuję za spotkanie.